No, płyń, leszczyku. Uhu! Yes! I tak o, a my idziemy potrenować i przetestować zestaw na zawody już. Do zobaczenia nad wodą. Jestem na godzinnym teście nad wodą. No i chciałem coś nakręcić. Jakiś krótki meldunek z nad wody. Słuchajcie, no ostatni czas, cienka pogoda, deszcze, wiatry, teraz burze mają być. Także nic ciekawego. Treningi spławikowe, przygotowania do zawodów i dzisiaj właśnie jestem na testach krótkich takich w zasadzie regulacji zestawu mm, metody bolońskiej na zawody. Nowy zestaw, już Wam pokazuję. Haczyk osiemnaście, Drennan zero dziesięć przypon. Nie wiem, czy ostry jest. dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Tutaj dwie śruciny, osiem. Można sobie je regulować oczywiście wedle uznania. Ja chciałem troszkę tak bardziej pod leszcza. No testuję ustawienia tutaj, wtedy lepsze są po prostu, bardziej widoczne brania i bliżej dna. Przynęta jest prezentowana. Są sygnaliza-, sygnałki sygnalizacyjne, śruciny. Teraz lecimy dalej z zestawem. Tu jest śrucina sześć, dwadzieścia pięć, trzydzieści centymetrów nad tymi śrucinami. trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów nad śrucinami sygnalizacyjnymi. Śrucina dodatkowa, można też regulować. Później jest mały wianuszek, trzech śrucin, jedna już jest czwóreczka albo szóstka, coraz większe. No i nad tym tutaj przylotowo łezka gramowa.
Ruchoma. Tutaj zablokowana śruciną, można ją dosunąć. Albo właśnie jak są słabe brania jak teraz, nic nie bierze. W zasadzie zanęty nie brałem, tylko ziarnem rzuciłem troszkę kukurydzą. Pinka na haczyk lub dwie, albo kukurydza, ale nic na razie. Godzinka, dwie, trening. Setup jest dobry, ustawiony, wszystko pięknie wyważone. No i ta łezka zablokowana tą małą śruciną dziewiątką. Żyłka główna zero czternaście. No i lecimy dalej z koksem. I słuchajcie, yy, nowy lekki spławik do metody bolońskiej. dwa i pół grama, jak widzicie. Malowana część antenki na czarno. Polecam przy odblaskach światła, przy zachodzącym słońcu, za chmurami. Polecam te spławiki, bo od dwóch gram do dziesięciu, do piętnastu są nawet. Ja tu chciałem yy, bardzo delikatnie łowić i zresztą właśnie ten zestaw testuję. Fajnie się sprawdza nawet przy wietrze. Delikatne brania nawet można elegancko zaobserwować. I leci dość daleko, także spoko. Ten leciutki zestaw. Koszulki wiadomo. Tu jest koszulka zapobiegająca splątaniom. Druga i trzecia najmniejsza, żeby zlikwidować naprężenia żyłki na korpusie, tak żeby się nie wrzynał w korpus. Żeby się żyłka nie wrzynała w korpus. No i to cały zestaw, który testuję. Fajnie, jakby jakaś rybka jeszcze się zameldowała. Zobaczymy. No i to tyle, słuchajcie. Nic nadzwyczajnego. Krótki trening nad piękną moją wodą domową. I tyle. No cóż, tak też można. Yeah. Fajny ten wyciąg.
No witam, mamy właśnie ładnego leszczyka, słuchajcie, w podbieraku. Niespodziewanego. Krótki trening, piętnaście minut jestem, słuchajcie, niczym nie nęciłem. Wyobraźcie sobie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Tylko kukurydza.
I proszę ja Was, branie i taki leszczyk. No pięknie. Zobaczcie, jaki piękny leszcz. Piękny leszczyk, słuchajcie, już go wypuszczamy. A tak. Żeby tu się nie poplątało nic. Au, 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 spoko, spoko, leszczyk. Poranisz mi zaraz paluchy. Zaraz go wypuszczamy. No tak, ja wiem, kilogram ma może, może zero przecinek siedemdziesiąt. O, a, chyba widać. No, płyń, leszczyku. Uhu! Yes! Zestaw skuteczny. Yes! No, jak widzicie, zestaw skuteczny. Bardzo ładne branie. Takie bez pośpiechu, leniwe, jak to leszcz. I zestaw, słuchajcie, skuteczny. Powiem Wam szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony. Dzisiaj planowałem ten trening tylko do ustawień tego zestawu. Drugiego jeszcze na bolonkę, bo chcę w tym sezonie do zawodów troszkę przygotować właśnie metody bolońskiej. Oprócz pełnego zestawu, czy tam gościówki. No i zestaw się sprawdził, słuchajcie. Nakładamy kukurydzkę, bo to na kukurydzę wziął. I słuchajcie, nęciłem tylko i wyłącznie, wsypałem rę- z ręki na dwudziesty piąty metr e, ziarnko kukurydzy. Znaczy ziarnami kukurydzy po prostu nęciłem, nie? Totalnie bez... Aż ta trzcina pierdzielona. Już tu krzaki, kurwa, nieogolone, po prostu dramat jest. No ale cóż. Tu jak widzimy, chłopaki mężnie trenują na deskach, w nartach wodnych. Zobaczcie, świetny ten wyciąg, nie? Może kiedyś spróbujemy, kto wie. <laughs> A, będzie ubaw. No to tak z dziesięć dwadzieścia kilometrów, czy dziesięć kilometrów na godzinę chyba rozwija. Jak przy dobrym halsie. Ale fajnie. No wracając do wędkarstwa. Świetnie, słuchajcie, leszczyk we wszedł. Podsypałem kukurydzą na dwudziesty piąty metr z ręki. Zapomniałem procy, słuchajcie, zapomniałem przyponów. Mam jeden przypon zdjęty z innego zestawu. Ja jak berety. Chciałem tylko wyważyć zestaw.
No i jak widzicie, rybka ładna. Nie udało mi się nagrać holu, tego brania, tylko końcówkę holu, a ładnie walczył ten leszczyk. Grunt tu jest półtora metra. Znane Wam i mnie miejsce. Wola domowa, mój kącik treningowy i testowy. No na razie test świetny. Widzieliście zestaw przed chwilą. Leciutka bolonka dwa i pół grama, zestaw na dwudziesty, dwudziesty piąty metr. Tyle zdołałem dorzucić ręką. No i leszczyk wszedł, słuchajcie, zaraz podrzucę też kukurydzką i żadnej, żadnej zanęty, nic. Ale fajnie. Haha. To jedziemy dalej z koksem. Może coś jeszcze będzie. Podsypiemy po tym braniu troszkę oczywiście. Bo trochę hałasu narobiła ta rybka. Pod spławiczek, proszę. Parę ziaren kukurydzy. Co prawda na burzę się zbiera. I oby jeszcze troszkę z tą burzą poczekało. Z godzinkę, dwie, to będę zachwycony. Prognozę patrzyłem, to w prognozie jest dopiero koło dwudziestej pierwszej burza tutaj u mnie, także mam nadzieję, że te dwie godzinki jeszcze może, czy godzinkę uda mi się poholować trochę rybek. No zobaczymy. W każdym razie branie jest. Trochę przegruntowany zestaw mam, około pff, antenka spławika jest przegruntowany, czyli jakieś, nie wiem, trzy centymetry. No coś, coś koło tego. Piękne branie, słuchajcie, naprawdę. Czysty hol. Haczyk osiemnaście, zero dziesięć przypon, także też bez szaleństw z holem. Delikatny sprzęt, no, zawodniczy, no także testy przebiegają bardzo fajnie, boleń tu się rzuca, ale widzę, że leszczyk może jeszcze jakiś wejdzie. No tak, jak to mówią, leszczyki stadami pływają, może coś, może coś się zameldowało w tej kukurydzy. I fajnie, bo tu bardzo selektywna widzę tutaj przynęta jest. Żadnych zanęt, żadnej drobnicy. No zobaczymy, a może jakiś linek, chociaż tu o lina bardzo ciężko jest. No zobaczymy. Tutaj troszkę szoruję przy dnie. Tego mi lekko przytapia, ale ja się tym nie martwię. Bolonka uniesiona do góry, bardzo dobrze kontroluje zestaw. Także no, zobaczymy. Zamelduję się, jak będzie kolejne branie jakieś ewentualnie.
Zbiera się na burzę, tak jak zapowiadali, także ja kończę. Udany teścik, w zasadzie nie trening. E, setup zrobiony fajnie. Leszczyk ładny, tak pod kilo był. Płotka, później jakieś brania, ale nic szczególnego. E, zbieram się, zaraz jakieś grzmoty się pewnie zaczną. Cóż, słuchajcie, obiecuję, że w najbliższym czasie ukaże się pełen film serii Urbanovicz Fishing Series poświęcony e, Federowi, rojąca szczytówka, gruncik. Fajne rzeczy mam do pokazania. Fajną miejscówkę, także czekam na pogodę, ale nie wiem, kiedy to będzie, bo na najbliższy tydzień troszkę mało czasu i zawoda, poza tym pogoda do dupy. Także czekamy. Dzięki, że jesteście ze mną. Zapraszam na mój kanał. Wszystkich nowych widzów, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Dzięki za oglądanie tego krótkiego meldunku. No i cóż, do kolejnego filmu. Zapraszam serdecznie do oglądania. Trzymajcie się wędkarsko. Zapraszam również na vlogi i różne inne filmy, które się ukazują na moim kanale. Wszak to jest kanał wielotematyczny. Zapraszam jeszcze raz. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć.